Hej rodzina! Słuchajcie! Nawet jeśli nie sadzisz żadnych innych kwiatów, musisz wyhodować doniczkę Perfume Lilies na balkonie lub na podwórku. To idealny sezon na sadzenie. Nasza baza bezpośrednio dostarcza wykiełkowane cebulki z mocnymi korzeniami i pulchnymi pąkami, wszystkie starannie wyselekcjonowane, aby zapewnić wysoki wskaźnik przeżywalności. Te importowane z Holandii odmiany premium są odporne na zimno i mróz, odpowiednie do sadzenia zarówno w regionach północnych, jak i południowych, w pomieszczeniach i na zewnątrz. Zakwitną w ciągu około miesiąca. Każda łodyga ma wiele pąków, a jeden kwiat może przekształcić się w pełny bukiet. Kiedy zakwitnie, cały dom wypełni się zapachem wysokiej klasy perfum, nawet przyjemniejszym niż zapachy luksusowych marek. Jest nie tylko wartościowy i pachnący, ale także skutecznie pochłania formaldehyd i oczyszcza powietrze. Wracając z pracy do domu, poczujesz ten słodki, kwiatowy zapach, a twoje codzienne zmęczenie zostanie zażegnane. Sadzenie jest prawie bezproblemowe. No i leniwi ogrodnicy mogą sadzić bez obaw. Wystarczy zakopać cebulkę w ziemi, dokładnie ją podlać, umieścić w przewiewnym miejscu, bez konieczności codziennego nawożenia lub podlewania, wystarczy poczekać na niespodziankę. Ponadto jest to wieloletnia roślina cebulowa. Zasadź ją raz, a będzie kwitnąć co roku, rozmnażając się z czasem, aby łatwo uwolnić się od Perfume Lily. Obiecujemy rekompensatę za złe żarówki i wymianę martwych sadzonek, beztroska obsługa posprzedażna. Nie pozwól, aby twój balkon lub podwórko pozostały puste. Posadź kilka doniczek już teraz i wypełnij swój dom zapachem premium. Ograniczona ilość. Nie zwlekaj, zamów już teraz.